Hejka, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, nowy tydzień i zaczynam od tego, że wychodzę. Tak, szalik, płaszcz, bo chłodny poranek. Zabieram tylko swoją torebkę, kluczyki do samochodu, kluczyki do domu i w drogę. Więcej opowiem Wam później, co i jak. Gdzieś Wam tam przelotnie znowu coś tam nagram. A póki co przyszłam się tylko do Was przywitać, puścić do Was dobrą energię, bo sama jestem dobrej energii, w dobrym humorze. Więc miłego oglądania, miłego dnia, czy tam wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie. Do zobaczenia za chwilę. Kto zawiesił flagę na 11 listopada? My tak, widzę u sąsiadów też, także fajnie. Piszcie, jeśli też wywiesiliście. Jestem, wróciłam zmachana, ale pooglądałam to, co chciałam pooglądać. Co prawda wszystkiego nie załatwiłam, ale nie jest źle. I teraz szybciutka przebitka z... Poczekajcie, Pepco, Rossmann, Biedronka, bo w Biedronce macie bardzo dużo czerwonych metek, bardzo dużo. Ja już żałuję, że nie wzięłam proszku Bryza, ale chyba jeszcze dzisiaj go wezmę, bo tam jest 29 zł, nie wiem na ile prania. Jak kupię, to Wam po prostu pokażę. A podobno jest zachwalany, więc czemu nie, przetestuję. Na pewno nie kupiłam pojemników na proszek właśnie, bo chciałam tak, proszek kupić i przesypać do pojemnika, bo wiadomo, jak one są właśnie w tych woreczkach, to się to wszystko rozsypuje. No mi się to nie podoba, robi mi się bałagan w pralni. Także teraz szybciutki przegląd. A jeśli nie chcecie, to przewijacie i pokażę Wam, co kupiłam.
Chodź, Klepciu, żebyś mi nie spadła tu. Tak jest, Emi. Jesteś strasznie blisko i masz taką dużą buzię. Takie masz włosy. Dzisiaj miała włosy rozpuszczone, słuchajcie, tylko u góry miała spięte trochę. Mówi, że jej robiły fikumiku. Dobra, Emila, to może zacznijmy z tego małego naszego sklepiku.
Całe lekcje przeskakiwało mi tu.
Tak, robiło fik. O, coś za luźno <laughs> związałam. Dobra, Emi, ej, a gdzie ty masz okulary? Zdjęłaś, jak weszłaś do domu, czy co?
No bo mi strasznie porwało.
A dobra, to okej, chodź, bo myślałam, że zostały w szkole. Emilka, pokaż, co ty masz z takiego małego sklepu.
Dlaczego? Naprawdę!
Papudze otworzyliśmy, żeby mogła sobie powychodzić, no. Tata tak zrobił. Emi, to tak szybciutko. Czyli wkłady pilota, nie wiem, czy używacie, Miś, ale nie tak bardzo blisko, bo oni dostaną oczopląsu. Tak, z pilota 8 zł za sztukę dałam, więc myślę, że spoko cena. Ja kupuję Emilii, ona tym pisze, to jest wymazywalny długopis, zresztą u nas Filip też tym pisze. I tutaj są 0,5, bo jeszcze są 0,7 grubości.
3.
No to ja wolę te cieńsze, bo ładnie piszę. Tutaj wzięłam wkłady.
Takie za 5 zł, żeby mieć do samochodu, wrzucam i jak jestem właśnie na cmentarzu, to ja wczoraj byłam u rodziców, u braci, to mam je w samochodzie, nie muszę myśleć, że nie będę miała po prostu. Tak samo mam tą wyciąganą zapalniczkę i jest po sprawie.
Ej, muszę...
Byłam w Rossmannie, słuchajcie, no podobał mi się właśnie tam jeden z kalendarzy. Emilka, czy ty możesz zakryć papugę chwilę? Bo ona będzie bardzo przeszkadzała.
Ale...
Niektórzy widzowie nie lubią papugi. Nie chcę tutaj.
Czekaj.
Dobra, byłam w Rossmannie i mówię, że spodobał mi się tam jeden z kalendarzy adwentowych i tak się zastanawiałam, choć pani pokazywała mi ten drugi, który bardzo szybko się rozchodził. Na pewno Wam zaznaczę gdzieś tam w przebitce. Brian poprosił o lakier do włosów.
Dobra.
On jeden na studiach ma, ale nie ma w domu, więc przykryjesz ją sweterkiem taty albo czymś.
Idę włożyć.
Więc wzięłam jeszcze tylko kulkę pod pachy dla siebie. Nie wiem, nie miałam z Isany, ona była po prostu, nie wiem, 5,99, więc tak wzięłam. I tutaj jeszcze brałem jakąś pasta do włosów, też jedną ma na studiach, drugą chcę mieć w domu. Tak to jest. To nie tylko dziewczynki się chcą upiększać, ale chłopcy też dbają o siebie. Ja cieszę się z tym, że właśnie chłopaki nie są tacy obojętni. Tutaj wzięłam z centrum sobie ulotki, to pooglądam. Tutaj mam jeszcze z Biedronki, tak jak mówię, nie wiem, czy nie szurna jeszcze potem proszek. I tak, bułki takie, może być do szkoły, może dla mnie też do kawki. Marchewka, choć tam była taka 3-kilowa. Poczekajcie, Emilka, pomogę Ci, bo to w drugą stronę i wtedy nie będzie zjeżdżało. O tak, papuga chwilę idzie spać.
No.
Papier toaletowy. A, ty wchodzisz tutaj, dobra. Tutaj są zwykłe kajzerki dwie. Tu w centrum też na promce Emila lubi właśnie te papita.
Popita.
Popita, popita. I tak samo jest dla Filipa z trzebitami. Na pewno też mam dwa. O, też tam jakaś obniżka. To są ulubione Filipa. Mleczne kanapki dwie.
O tego długopisa.
W Biedronce są teraz, jak weźmiesz trzy, to są za dwa z groszami.
O tego mi chodziło.
Tak. To do tego?
Z kółką. No. Ten tak pisze.
O matko, ja nie wiedziałam, że ty masz ten, dobra. Ja myślałam, że ty masz z pilota. No zobaczymy, czy podejdą. Czy to jest też z pilota? Dobra, nieważne, potem zobaczę.
Ej, a mogę coś wyciągnąć?
W Rossmannie dostałam gratis takie małe chusteczki, to chyba dla ciebie. Popatrz. Fajne?
Tylko zawsze trzeba otworzyć.
To jest. No i mówię, że w promce, no to wzięłam płatki kosmetyczne.
What? Mama! Odkręciło mi się i...
I się brudzisz? Sweter? Poszedł? Nie, dobra, to idź umyj rączkę, żeby się nie pobrudził sweterek. No to.
No.
Bo czarny mi kupiłaś, ja zawsze niebieskim pisałam.
Czarny. Ej, naprawdę?
No.
No to ja nie chcę czarnego. Dlaczego pani Sylwia? Dobra, wymienimy, Mila nie.
Popatrz, widzisz, że czarny?
No to nie chcę czarnego, tak. Zaraz mama wymieni. Mus, tak jest właśnie szybko, szybko i nie zapytałam pani. Ale to nic, to jest super pani, ona mi zaraz to wymieni. A nawet tak jest po drodze do szkoły, to spoko.
Uff, ale mam szczęście, że to
Dobra. Pietruszkę. Śląska kiełbasa. Ja ją lubię. Ona jest z szynki smażoną z cebulą.
tak, nie to, że mi wymienisz na inny kolor, no to jeszcze inny ten.
Tak, wymienię na niebieskie, tak. Co?
Do innego długopisu.
No właśnie, i teraz tak. Dobra, to ja je zwrócę po prostu albo.
No.
Woreczki do kosza i jeszcze takie woreczki, bo już tam się nam kończą.
Ale małe, bo one są takie malutkie, ale grubiutkie.
Teraz macie tak samo w promce, tam na pewno. No, takie malutkie. Tak. W promocji macie teraz te zapachy, tylko tak jak u nas, to one były już tak wybrane, że wzięłam dwa. Zresztą tego jeszcze nigdy nie miałam. Może warto spróbować czegoś nowego.
Dajcie mi coś zjeść.
O, ładnie pachnie. Chcesz pomachać?
Dajcie mi coś. Nie.
Nie, a ja jej dałam. Dobra, nieważne. Jak jeszcze nie miałyście, to ja Wam serdecznie polecam.
Chciałam. Ja sobie zjem.
Coś mnie gryzie. Z Biedronki skusiłam się na takie coś i to będzie świeciło. Czyli taka szopka. No, tu dzieciątko takie maleńkie. Fajnie.
Otwórz.
Ty już chcesz? To sobie wejdziesz. Dobra, proszę. Trzymać. Przecier pomidorowy, bo oczywiście mamy rosół z niedzieli. Dwa soki. To tyle tych zakupów. A dziś idę robić szybką pomidorówkę. I nie wiem co jeszcze, ale wszystko będzie mało, także, bo za chwilę będę znowu jechać po Filipa. I proszę Państwa, dzisiaj obejrzymy i godzina 14. Zaraz będę jechać po Filipa, trudno. Powiem Wam tak, że wyciągam sobie jeszcze moje takie stare świeczki, nawet nie wiem skąd, i je będę chciała powypalać, bo to tak jak zostało już tak gdzieś tam na brzeszkach, ale powiem Wam, że ładnie pachnie wanilią i będę miała fajną szklaneczkę. O, Brian tu do mnie pisze, słuchajcie. Weekend spędziliśmy wszyscy razem, w piątek leżeliśmy w łóżku wszyscy w sypialni, oglądaliśmy jakiś tam film. Ja oczywiście usnęłam, ale nie mówcie nikomu. W sobotę to Brian trochę pojechał do koleżanki, oczywiście wcześniej musiał mi pomóc, bo mówię, nie ma to tamto, że przyjeżdżasz ze studiów, już cię nic nie obchodzi. Więc miał tam swoją działkę, musiał posprzątać jedną z łazienek. Zrobił to, potem razem z mężem pograli jeszcze w W co graliście?
Bilard.
Bilarda, dokładnie. Było też w tygodniu niezdrowe jedzenie, bo byliśmy na kebabie. No a potem ani się nie obejrzeliśmy, musieliśmy go odwieźć. My jeszcze robimy tak, że jedziemy na cmentarz do moich rodziców, świecimy im tam świeczki, odwozimy Briana, także niedziela to nam zleciała tak pyk. Mąż wyciągnął Emilę na długi spacer, byli w tym czasie, kiedy ja przygotowywałam drugie danie w lesie i nie tylko, gdzieś tam spacerowali, także fajnie. I to tak było idealnie się złożyło, że słuchajcie, oni wchodzili w bramkę i spadł deszcz, więc im się znowu upiekło. Powiem Wam tak, nadal rozkminiałam, jeśli chodzi o te rozdania, bo bardzo chciałabym Wam coś już dać, ale nie chcę mieć tu żadnych problemów, więc stwierdziłam, że co jakiś czas we filmie, bez żadnego tam uprzedzenia wcześniejszego, będę dla jednej osoby przygotowywała jakieś tam no 2-3 rzeczy. I tym razem zdecydowałam się, że oddam paletę Nude, słuchajcie, Wibo. Tutaj macie kolorki, ja tak chyciłam i nie będziecie nic widzieć. Takie, więc jeśli Was interesują takie kolorki, i do tego wezmę jeszcze ten komin. Popielaty komin, nówka nieśmigany i myślę, że fajnie będzie to wyglądało właśnie razem w rozdaniu. Pójdzie, wiecie, w kopercie zwykłej, tej bąbelkowej, pocztą wyślę to do jednej z osób, a myślę, że wylosuję ją na przykład za tydzień w poniedziałek. Sama wybiorę, zdecyduję się i pod tym filmem piszcie tylko słowo rozdanie. I ja z tych osób po prostu gdzieś tam w komentarzu, nie musi być małą literą, dużą literą, byle jaką, ja po prostu wszystkie te komentarze przeczytam i do jednej osoby w poniedziałek za tydzień powiem nawet tutaj, słuchajcie, żeby było łatwiej, na filmie w poniedziałek zdecyduję, do kogo te komin i te cienie pójdą. Tak będzie najłatwiej, najprościej, nikt mnie nie będzie o nic oskarżał, podejrzewał, bo ja naprawdę nie chcę mieć żadnych problemów teraz, ja mam dość swoich i nie żeby tutaj, ale wczoraj byliśmy na ciastku, słuchajcie, w cukierni i zostało mi jedno ciasteczko takie piękne, Snickers. I za chwilę zrobię sobie kawę w jakimś jesiennym kubeczku, bo druga godzina i zabieram się szybciutko za tę kopytkę, żeby przynajmniej Filip zdążył zjeść, bo oczywiście moje dziecko jedzie na siłownię. Tak się wciągnął, zresztą jak Brian. No Brian już pisze, że dziś nie czuje się za dobrze, boli go głowa, gardło i w ogóle rozbity. Dobrze, że wczoraj jeszcze po drodze, jak żeśmy go odwozili, wstąpiłam do apteki, wykupiłam trochę leków dodatkowych, bo ja mu wcześniej podałam, ale co mu się pokończyło, po prostu to uzupełniliśmy. No i właśnie mówi, że już rano zjadł, a teraz powtórzy serię i wieczorem idzie spać, nie idzie na żadną siłownię, nie ma po prostu siły. Ja mówię, chłopie, oszczędzaj się, no bo tam opuszczać nie możesz, wiesz jak jest. My jesteśmy daleko, Ale to jest człowiek rozgarnięty, więc sobie poradzi. Nie zajmuję sobie tym głowy. W ogóle staram sobie odpuszczać, ale w sobotę, słuchajcie, dostałam medal. Ja muszę ten medal pokazać. O takim medalu mowa na wstążeczce dostałam od męża i Emilii za to, co zwojowałam w sobotę. Bo tak się wciągnęłam w sprzątanie, że po prostu całą sobotę zleciało mi to tu, to tam, jeszcze, a dobra, jeszcze na sam koniec, już po ciemku, ciemna noc za oknem, a ja jeszcze sprzątałam, składałam po prostu ubrania i mąż tu z Emilią zrobili mi medal, dali mi medal numer 1, także oni mieli ubaw, a ja miałam spokojną głowę, bo posprzątałam to, co chciałam, choć po prostu nie wszystko, ale teraz już będę szła krok za krokiem. Mamy też pomysły na to, żeby zrobić trochę remontu w domu i teraz nie będę Wam mówić jeszcze, co to się będzie działo, ale pomysłów jest. Mamy 3 konkretne pomysły i myślę, że po prostu gdzieś tam w filmach będę Wam mówić o tym, żeby po prostu nie zapeszyć, bo zazwyczaj jak się tutaj pochwalę, to potem całe plany po prostu diabli wzięli. Ten tydzień jest tygodniem szybkim, szybko zleci, bo codziennie mam coś w kalendarzu zapisane. Jutro jadę na przykład na paznokcie i po drodze muszę załatwić jedną sprawę, nawet chyba dwie. Także na pewno do południa to mi tak o. I pewnie załapie się prosto, żeby odebrać Emilię o 12:35, chyba że się nie wyrobię, to zrobi to mąż. Mężu mam jeszcze auto do mycia. Nie słyszy. Albo nie chce słyszeć. A, udaje, że nie słyszy. Miałam właśnie to powiedzieć, że udaje, że nie słyszy. Wydało się, no. Widzicie? Mój facet czasem też nie słyszy. To nie jest tak. Trudno. Jutro nie wiem, czy dam rady. Pasowałoby tak umyć pod domem, że powiem. Wiem, że nie wolno. Zaraz mi tu ktoś napisze, że nie wolno, ale słuchajcie, on jest naprawdę tak... Takie mycie w myjni to nie jest nic równemu temu, co robicie w domu. Słuchajcie, piszcie pod tym filmem rozdanie, jeśli zależy Wam na tych dwóch rzeczach, które tu pokazałam. Wszystko nówka nieśmigane, zawsze tak samo. I za tydzień w poniedziałek piszę do jednej osoby pod tym filmem, że to jest Twoje. Taki jeszcze moment z nadgarów, że tak powiem. Pomidorówka jest zrobiona, zostało mi trochę makaronu, ale Emila chce z serem i cukrem. Tutaj już jest ubrana moja zupa pomidorowa z kleksem, ze śmietany, słuchajcie, i dużo pietruszki, bo ja uwielbiam. Ale mało tego, mąż mówi, że on by zjadł, bo mamy sos grzybowy.
On teraz jest taki, bo jest z lodówki prosto, więc on się pomalutku będzie odgrzewał. Dość gęsty. On był robiony w Thermomixie. Mamy sos grzybowy i mówi tak, wiesz co, zrób placków ziemniaczanych, to więc ja zrobiłam taką małą porcję. W zasadzie tam na Thermomixie możecie sobie po prostu zmniejszać porcję, ilość porcji, więc zmniejszyłam na dwie, czyli dla mnie i dla męża. No i mamy jeszcze surówkę, którą wczoraj robiłam do obiadu, przepyszna, też w Thermomixie, także dzisiaj ekspresowo obiad jest, ale słuchajcie, to jest nie koniec gotowania, bo ja jeszcze zamierzam zrobić kopytka, bo mój Filip za chwilę przyjdzie i obiecałam mu, że będą kopytka. Emilia do końca dnia to jeszcze też wsunie kopytka, także tyle z nadgarów. Słuchajcie, mój mąż to też jest taka stara dusza. Zobaczcie, co przyniósł, uratował, bo on już to odczyścił. To jest już odczyszczone i takie, jakie ma być, pomalowane. Tutaj nóżki też wyczyścił, czyli taki mały stołek, raczej z przedszkola gdzieś tam ktoś miał go wyrzucić, a mój mąż mówi nie, nie, dawaj, ja to odrestauruję, wyczyszczę, pomaluję i będzie jak nowe. Dołożył nóżki, żeby nie rysowały, bo one nie miały nóżek i właśnie mamy takie małe krzesełko. Słuchajcie, czasy gdzieś tam przedszkola, a może jeszcze nawet żłobka mi się przypominają, jak moje dzieciaki też chodziły, ja chodziłam, też siedziałam na takich małych krzesełkach. Zresztą jeszcze w zeszłym roku na wedówkach na takich siadaliśmy. A za chwilę pokażę Wam jeszcze jedno krzesło, które mąż uratował. Szkoda, że nie pokazałam, jak wyglądały wcześniej. Zupełnie o tym nie pomyślałam. Tak, jesteście ze mną w garażu, bo właśnie to krzesło jest, no schnie jeszcze. Także tak odmalował. Ono było bardzo poobdzierane, bardzo brzydkie. Ja tu cały czas się upieram, żeby mąż zamontował białe siedzisko, wiecie, takie futerkowe i ja sobie go ukradnę, ale <laughs> mąż mówi tak, że nie, to jest typowo takie krzesło do garażu, ono się kręci, nie? Tutaj ma tron mój mąż, tam wiecie, i tutaj bilard, bo tak jak Wam mówiłam, w sobotę były rozgrywki, Brian tu ciął, żeby nie zapomniał, jak się to dzieje, to razem z moim mężem. Powiem Wam, że ja nadal i wciąż jeszcze nie umiem grać, mimo tego, że mam w domu, także trochę wstyd, nie? Dobra, nadrobimy. No i nie mówcie, że nie wyglądają uroczo te słonie kupione w Kiku za dyszkę, za sztukę.
Gonią się.
Gonią się, tak widzę właśnie, kto tak poukładał, że one się gonią. Ja całkiem inaczej je ustawiłam. To tata pewnie, nie?
Tak, myślałam, że to tata maczał palce w tej przestawianiu naszych słoni, ale widzę przynajmniej, że mu się podobają. Jak już widzicie, siedzę sobie przy moim biurku, bo czas będzie wziąć się do obrabiania tego filmu, żebyście jeszcze dzisiaj obejrzeli, a teraz trochę słabo mi to wychodzi i tak jak ostatnio film poszedł o 19, a ja wiem, że czekacie, bo często kiedy tylko się spóźnię troszeczkę, to już wtedy dostaję zapytanie, czy u mnie jest wszystko ok. I to czasami odpowiadam, że po prostu nawalił internet, nie ja. Ja staram się, żeby te filmy były urozmaicone, żeby było troszeczkę przeplatane z muzyką, trochę, żeby było po prostu ciekawie dla Was, żeby było też miło dla oka, także no trochę schodzi. 2 godziny to na pewno schodzi mi właśnie tutaj przy tym biurku, no ale lubię to miejsce, cieszę się, że mam swoje miejsce tu w sypialni, nikt mi nie przeszkadza. Nawet kiedy mąż ogląda sobie coś tam na telewizorze czy gra, to ja po prostu zakładam słuchawki i mogę się wyłączyć zupełnie. Nie to, co na dole, kiedy pracowałam właśnie przy dużym stole, bo tam ciągle był ruch, tam była papuga, tam były dzieci, ktoś wchodził, ktoś wychodził i po prostu nie mogłam się skupić. A tutaj przy tym biurku jak najbardziej to jest moje miejsce, pomału je organizuję i co? Dobrze mi tu. Dziękuję Wam wszystkim serdecznie za dziś. Dziękuję Dominice, która wysłała mi numer telefonu i dzięki której nie tyle moja Emilka, bo moja Emilka też dostała misia z Biedronki, bo tutaj jest mowa o naklejkach z Biedronki, ale Emilia moja oddała wypełniony album dla innej dziewczynki, żeby i ona miała swojego misia, o którym tam marzyła. Także Dominika, uszczęśliwiłaś dwie, a nie jedną dziewczynkę. Raz jeszcze Ci bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. A Wam wszystkim również dziękuję. Życzę Wam miłego wieczoru, skoro to oglądacie dzisiaj, a jak jutro to miłego poranka. W ogóle życzę Wam wszystkiego co najlepsze i do zobaczenia już w środę.